Witam Państwa w dzisiejszym wydaniu magazynu Ekstraklasa. Wracamy po długiej przerwie. No i już wielkimi krokami zbliżają się nowe sezony na najwyższych szczeblach zmagań, jeżeli chodzi o piłkę ręczną, koszykówkę w naszym mieście. Zaczynamy od tego, co się działo w minionym tygodniu, a sporo się działo. Przede wszystkim prezentacja zespołu Piłka Ręczna Koszalin. Nasza drużyna po raz kolejny występować będzie na najwyższym szczeblu zmagań. W ostatnich sezonach bardzo mocno nasz zespół walczył o to, żeby pozostać w Orlen Superlidze. To się udawało, ale oczywiście na ten sezon wszyscy planują to, by do końca nie było takich nerwów i powalczyć o nieco wyższe lokaty niż gdzieś tam walka o pozostanie. Zresztą w poprzednim sezonie do ostatniej kolejki ważyły się losy tego, czy nasza drużyna grać będzie w Superlidze, czy będzie grać w barażach o Superligę. Także więcej takich nerwów nie chcemy, a zobaczmy, jakim potencjałem dysponować będzie piłka ręczna Koszalin. Nasz zespół jest już po swojej prezentacji. Sporo kibiców przybyło właśnie, żeby zobaczyć nasze szczypiornistki na sezon 2025-2026 w Orlen Superlidze.
Witam Państwa ponownie na prezentacji zespołu Piłka Ręczna Koszalin przed nowym sezonem Orlen Superligi Piłki Ręcznej Kobiet sezonem 2025-26. Sezonem, który dla naszego klubu będzie wyjątkowo trudnym sezonem. I tu nie mówię już o aspekcie sportowym, bo wiadomo, że to jest sport, jest rywalizacja od pierwszej do ostatniej kolejki. Natomiast mówię tu w kontekście spraw organizacyjno-finansowych, bo ci kibice, którzy śledzą na bieżąco nasze media społecznościowe, doskonale wiedzą, że 31 lipca, ja wiem, że o rzeczach nieprzyjemnych się dzisiaj nie powinno mówić, ale no niestety to jest bardzo ważny element funkcjonowania klubu. 31 lipca dostaliśmy no niemiłą niespodziankę, że dotychczasowy sponsor tytularny zakończył z nami współpracę. Oczywiście to nie tak, że załamujemy ręce i nic nie robimy. Bardzo mocno prowadzimy intensywne rozmowy z potencjalnymi sponsorami i też z partnerami, które by były zainteresowane tytułem sponsora tytularnego i mam nadzieję, że w najbliższym czasie więcej informacji będę mógł Państwu przekazać. Na dzień dzisiejszy to, co mogę powiedzieć, to na pewno to, że rozpoczynamy rozgrywki 3 września pod nazwą Piłka Ręczna Koszalin. To dzisiejsze spotkanie to jest też moment, gdzie moglibyśmy i chciałbym bardzo podziękować naszym partnerom i sponsorom, w szczególności panu prezydentowi Tomaszowi Sobierajowi i gminie Miasto Koszalin, ale również wszystkim naszym pozostałym partnerom i sponsorom, bez których nie moglibyśmy funkcjonować, nie moglibyśmy uczestniczyć w rozgrywkach ligowych, a zawodniczki nie mogłyby przysparzać Państwu sportowych emocji. Oczywiście tych, których z nami jeszcze nie ma, to gorąco zapraszam do współpracy, bo naprawdę z nami się opłaca.
Naszym głównym celem jest odbudowanie zaufania naszych kibiców. Uważam, że mamy najlepszych kibiców w Polsce, są naszym ósmym zawodnikiem i to będzie nasz główny cel. Ja wierzę w te dziewczyny, znam te dziewczyny w większości, wiele lat ze sobą współpracujemy i daję Państwu gwarancję i pewność, że w każdym meczu będą zostawiały 100% zdrowia na boisku, serce na boisku po to, żebyśmy mogli w każdym meczu ligowym cieszyć się ze zwycięstwa i trzech punktów.
Czas, abyśmy poznali bohaterki naszej drużyny. Rozpoczynamy prezentację naszej drużyny, a więc witajcie w naszej bajce!
Witajcie w naszej bajce!
No i słuchajcie, ręce mogą klaskać w rytm muzyki wszyscy. A przed nami kapitan drużyny, przed nami najbardziej doświadczona zawodniczka z numerem 27, Hanna Rycharska!
Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe.
Number one z numerem pierwszym na koszulce w naszej drużynie, Mai Goma!
Usłyszałem wszędzie tyle bajek, ile znałem ludzi. Jeśli opowiem ci moją, no to za nie mówisz. Wszędzie piłki na listach i obok nasze wrzut. Witaj w mojej bajce, tutaj portfel i buty i patrz.
Z numerem drugim Karina Bajrak! Z numerem trzecim Patrycja Jura! Numer 18, number 18, Iwana Arseniewska! A gdzie te ręce, które klaszczą w rytm muzyki? Wszystkie ręce! Z numerem 19 Beata Naumczyk, wielkie brawa! Z numerem 21 Martyna Koper! Z numerem 28 Nikola Żmijewska! Numer 32 Alicja Klarkowska! No i lecimy dalej, czas na numer 36 w naszej koszalińskiej układance, Jagoda Lasek!
No i panie i panowie, czas na kolejną zawodniczkę. Czas na numer 55. Adrianna Nowicka! Numer 61. Daria Butomo! Number 66. Jelena Kneżewicz! A my, drodzy państwo, lecimy dalej. Reprezentantka Ukrainy, która w karierze występowała także w tureckiej ekstraklasie. Numer 69, Aleksandra Furmanes! Number 99, Sila Aydin, 99! A my teraz błyskawicznie przechodzimy do sztabu szkoleniowego naszej drużyny. Żywa legenda polskiej piłki ręcznej. Przed nami Joanna Dworaczyk! Czas na kolejną trenerkę. No i ja tak się w dalszym ciągu zastanawiam, czemu Ola nadal nie gra, jednak mimo to bardzo dobrze, że wróciła do Koszalina. Tym razem jednak, by pełnić zupełnie inną rolę, odpowiadać będzie za przygotowanie motoryczne naszej drużyny. Witamy po rocznej przerwie Aleksandra Zaleśny! Przed nami trener naszych bramkarek, przed nami Henryk Rycharski!
Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, zatrzymaj świat, póki jeszcze trwa.
Przed nami nasza dietetyczka, przed nami Marta Pawelec! Przed nami trener, przed nami Dmytro Hrebeniuk! I słuchajcie, w rytm muzyki wszystkie ręce klaszczą teraz!
Te dziewczyny widać, buzuje w nich energia, ta pozasportowa energia, są zaangażowane, są pracowite. Jestem przekonany, że na hali widowiskowo-sportowej zaskoczą nas, już zaskoczą 6 września, bo grają z legendarnym zespołem z Lublina, z Monteksem, który wielokrotnie był mistrzem Polski. Wiem, że tu dziewczyny już mogą sprawić niespodziankę, ale sprawią niespodziankę, jeżeli ósmy zawodnik na parkiecie będzie z nimi razem współdziałał, będzie razem z nimi grał. A ósmym zawodnikiem na parkiecie to jesteście wy, najlepsza publiczność w całej Europie, na świecie, publiczność koszalińska. To dzięki wam my, koszalinianie, jesteśmy dumni, że możemy oglądać tak wspaniałe zawodniczki na parkiecie najwyższej klasy rozgrywkowej.
Dużo rzeczy nam zweryfikuje liga. Zaczynamy mniej już za tydzień, od środy startujemy pierwszy mecz. Mamy trzy kolejki bardzo mocnych przeciwników. No i chodzi tu bardziej o psychologię i mental, o naszym mentale. I uważam, że dalej poradziliśmy sobie za te półtora miesiąca, odbudowaliśmy klimat w zespole. Dziewczyny jest naprawdę zaangażowane, chętnie grać i zobaczymy, co będzie w lidze. Ale uważam, że będzie dobry sezon.
Panie trenerze, taka ostatnie nasze sezony taka sinusoida, trochę wyżej, trochę niżej. Gdzieś tam w ostatnim czasie walka o utrzymanie. No na pewno kibice chcieliby, żeby więcej spokoju chyba było, jeżeli chodzi o naszą drużynę.
Powiem do wszystkich kibiców i w ogóle prowadzimy sport kobiecy, to zawsze jest nerwowo, ale i ja, i sztab szkoleniowy, i dziewczyny chcemy, żeby ten sezon na pewno był dobry. A wszystko zweryfikuje liga.
Myślę, że kibice na pewno tęsknią za piłką ręczną, tęsknią za nami, chcą zobaczyć nowe twarze, więc witam wszystkich serdecznie.
Trener tutaj wcześniej mówił o tym, że został naprawiony klimat w drużynie, idzie w tym kierunku, żeby ta atmosfera szła w odpowiednim stopniu do przodu. A jak ty uważasz, zespół jest na miarę tego, żeby no nie drżeć o utrzymanie w kolejnym sezonie?
No ja nie wyobrażam sobie po raz kolejny bić się o ostatnie miejsca. Ja zostałam też po to, żeby próbować walczyć gdzieś tam o wyższe cele. I mam nadzieję, że jako kapitan poprowadzę też tak drużynę, że będziemy walczyć w każdym meczu i jeśli będziemy przegrywać, to po walce, a wygrywać tą jedną przysłowiową bramką i będziemy się cieszyć częściej ze zwycięstwa niż płakać z porażki.
Za wami praktycznie cały okres przygotowawczy, przed wami liga, no Można powiedzieć, że ten okres był dobrze przepracowany, czy jeszcze potrzebujecie trochę czasu?
Nie, na pewno potrzebujemy trochę jeszcze czasu. Pierwsze mecze na pewno będą trudne, bo gramy z topowymi klubami. Więc myślę, że nie pokażemy jeszcze takiego wszystkiego, no bo będzie ciężko. Potrzebujemy jeszcze czasu, bo mieliśmy gdzieś tam mikrourazy, tu ktoś musiał wyjechać, wrócił, więc nie miałyśmy takiego zespołu pełnego jeszcze. Myślę, że jeszcze pierwszy miesiąc to będzie takie nie do końca stuprocentowe nasze granie, że dopiero pokażemy po miesiącu jakoś tak, co potrafimy grać.
Nasze szczypiornistki są już po prezentacji, a są tuż przed rozgrywkami ligowymi. W tym tygodniu rozegrają dwa mecze ligowe i trzeba powiedzieć, że naprawdę nie będzie to łatwe zadanie dla naszego zespołu. Dlaczego? Bo od razu na dzień dobry w środę i w weekend gramy z zespołami, które od wielu sezonów królują na naszych parkietach, czyli Zagłębie Lubin, MKS Lublin. Oczywiście te nazwy się trochę pozmieniały. Zobaczmy, jak będą wyglądać dwie najbliższe kolejki w tym tygodniu. No i oczywiście w weekend zespół koszański grać będzie we własnej hali. Program pierwszej serii w Orlen Superlidze. Zagłębie Lubin zmierzy się z piłką ręczną Koszalin. Piotrkowia Piotrków Trybunalski rywalizować będzie z Galiczanką Lwów. Enea MKS Gniezno podejmie Sośnicę Gliwice. KPR Gminy Kobierzyce zmierzy się ze Startem Elbląg. PG MKS Elwolt Lublin podejmie Tauron Ruch Szczypiorno-Kalisz. Druga seria w weekend. Piłka ręczna Koszalin zmierzy się we własnej hali z PG MKS Elwolt Lublin. Sośnica Gliwice podejmie Zagłębie Lubin. Galiczanka Lwów zmierzy się z Energą Startem Elbląg. Piotrkowia Piotrków Trybunalski podejmuje Enea MKS Gniezno. Tauron Ruch Szczypiorno-Kalisz podejmie KPR Gminy Kobierzyce. Trwają przygotowania piłkarzy ręcznych Gwardii Koszalin do nowego sezonu w Lidze Centralnej. Takim, powiedzmy, generalnym sprawdzianem naszej drużyny był memoriał Filipa Potocznika, Bartosza Bigdy i Mariusza Wnuka. To już 17. edycja turnieju i podczas tych zawodów nasza drużyna okazała się niezwykle gościnna dla rywali. Zespół koszański rozpoczął zmagania od porażki z Fit Dieta Żukowo. W następnym meczu zespół koszański przegrał z Sandro Spa Pogonią Szczecin. W trzecim meczu zwycięstwo nad Tytanami Wejherowa, ale trudno się temu dziwić. Z Tytanami nasz zespół regularnie wygrywa, czy to w drugiej lidze, w pierwszej. <clears throat> Także to akurat zwycięstwo nie było zaskakujące. No i oczywiście w ostatnim meczu nasza drużyna mocno się biła, ale ostatecznie przegrała z Grunwaldem Poznań. Także trzy porażki, jedno zwycięstwo i w efekcie nasza drużyna zajęła czwarte miejsce w całym turnieju. Posłuchajmy, co do powiedzenia miał po tym spotkaniu, po tym turnieju nasz trener Piotr Stasiuk.
No na pewno wynik nie jest zadowalający ze względu na to, że tylko jedna wygrana i porażki, które nam się przydarzyły.
Z bardzo dobrymi zespołami, bo to trzeba zaznaczyć, że czołowe zespoły Ligi Centralnej wstydu nie przynoszą, ale no na pewno u siebie chcieliśmy pokazać lepszy wynik. No niestety nie udało się. Jedyne, co mogę na usprawiedliwienie tutaj nas powiedzieć, że jeszcze mamy 3 tygodnie do ligi, inne zespoły już zaraz zaczynają tą ligę. My mamy dłuższy okres przygotowawczy, więc tutaj do wyniku aż tak nie przykładamy wagi, chociaż wiadomo, że wygrane budują tą atmosferę. My pracujemy nad sobą i będziemy, myślę, już w pełni formy na Ligę Centralną.
Turniej memoriałowy w Koszalinie wygrywa ostatecznie Sandra Spa Pogoń Szczecin. A tak dla przypomnienia, w tym tygodniu dwa mecze ligowe rozegra drużyna Piłka ręczna Koszalin. Nasza ekipa zmierzy się najpierw na wyjeździe z Zagłębiem Lubin, a następnie podejmie we własnej hali ekipę lubelską. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie magazynu Ekstraklasa za tydzień. Do zobaczenia.